Witam Was serdecznie, zapraszam do wysłuchania fragmentu z Ewangelii niedzielnej i do krótkiej refleksji, zachętą do refleksji własnej, do mojego spotkania się z tym słowem. I to będzie fragment następujący, Marek 10, wersety od 35 do 45. Marek 10, 35, 45. Wtedy podeszli do niego synowie Zebedeusza, Jakub i Jan, i rzekli: Nauczycielu, pragniemy, żebyś nam uczynił to, o co cię poprosimy. On ich zapytał: Co chcecie, żebym wam uczynił? Rzekli mu: Daj nam, żebyśmy w twojej chwale siedzieli jeden po prawej, a drugi po lewej twej stronie. Jezus im odparł: Nie wiecie, o co prosicie. Czy możecie pić kielich, który ja mam pić, albo przyjąć chrzest, którym ja mam być ochrzczony? Odpowiedzieli mu: Możemy. Lecz Jezus rzekł do nich: Kielich, który ja mam pić, wprawdzie pić będziecie, i chrzest, który ja mam przyjąć, wy również przyjmiecie. Nie do mnie jednak należy dać miejsce po mojej stronie prawej lub lewej, ale dostanie się ono tym, dla których zostało przygotowane. Gdy usłyszało to 10 pozostałych, poczęli oburzać się na Jakuba i Jana, a Jezus przywołał ich do siebie i rzekł do nich: Wiecie, że ci, którzy uchodzą za władców narodów, uciskają je, a ich wielcy dają im odczuć swą władzę. Nie tak będzie między wami, lecz kto by między wami chciał się stać wielkim, niech będzie sługą waszym. A kto by chciał być pierwszym między wami, niech będzie niewolnikiem wszystkich. Bo i Syn Człowieczy nie przyszedł, aby mu służono, lecz żeby służyć i dać swoje życie jako okup za wielu. Pragniemy, abyś nam to uczynił, o co Cię poprosimy. To są słowa Jakuba i Jana, które kierują do Jezusa, ale myślę sobie, że każdy z nas w podobny sposób pewnie nieraz już się modlił, nieraz rozmawiał właśnie z Jezusem. Mam bardzo konkretne oczekiwania. Chcę tego i tego. Proszę Cię o to. I Jezus jest otwarty na to, na ich prośbę. Oni ją wypowiadają. Natomiast mówi im, tak naprawdę nie wiecie, o co prosicie. I mówi im o tym, żeby zrozumieć, o co proszę. Ja muszę być rzeczywiście blisko Jezusa. Muszę mieć doświadczenie Boga, bo im bliżej jestem Jego, im bliżej wchodzę w doświadczenie miłości, tym też lepiej rozumiem, do czego Bóg mnie zaprasza.
Jeżeli wobec konkretnej prośby, którą do Niego kieruję, ja nie mam wobec niej wolności, jestem jakoś mocno na niej skoncentrowany, uważając, że ona mi przyniesie szczęście, to tak naprawdę będzie ona prowadzić do mojego nieszczęścia. Żadna z rzeczy, którą bym od Niego otrzymał, mnie nie uczyni bardziej lub mniej szczęśliwym, jeżeli ja tego szczęścia nie mam w sobie. Jeżeli ja sam z sobą nie czuję się już teraz dobrze, to nie jest kwestia spełnienia czegoś, tylko zrozumienia siebie i spotkania się z Bogiem w swoim sercu i w tych moich jakichś niedosytach i głodach, które są. Precyzyjnie mówią, prawa i lewa twoja strona, tam chcemy być, w Twoim królestwie. Właśnie, im bardziej precyzyjnie będziemy mówić Bogu, im bardziej będziemy zajęci sobą i tym, co na zewnątrz, tym trudniej nam będzie być szczęśliwymi w tym doświadczeniu tak naprawdę. Jezus im mówi, to nie jest kwestia tego, czy będziecie po mojej prawej i lewej stronie, od tego nie zależy wasze szczęście, ale od tego, czy wejdziecie na drogę duchową. Czyli mówi, czy możecie pić kielich, który ja mam wypić, albo przyjąć chrzest, którym ja mam być ochrzczony. Oni mówią, możemy. Jezus mówi, owszem, tak się stanie. Jeżeli będziecie szli za mną, to to doświadczenie będzie waszym, ale nie ode mnie zależy, po której stronie mnie będziecie, czyli czy ta wasza prośba się spełni. I tak naprawdę idąc za Jezusem, z czasem odkrywamy, że te nasze prośby są no takie miałkie, takie szukanie mojego królestwa, choć wypowiadam, przyjdź królestwo Twoje. I jak jestem na tej drodze razem z Nim, to przestaję szukać siebie, przestaję szukać na zewnątrz i widzę, że to źródło życia wytryskuje w moim sercu, we mnie. Tych 10 apostołów zdenerwowało się na Jakuba i Jana. Nie wiadomo, jaki był powód. Może to, że ich uprzedzili w swojej prośbie, bo każdy z nich miał takie oczekiwania wobec Jezusa. Ale w tym momencie też Jezus mówi, czym jest prawdziwa władza. I mówi, że ten, który posiada władzę, to przede wszystkim ona polega na tym, że potrafi spotkać człowieka tam, gdzie on jest i potrafi mu pomóc. I na tym polega władza, nie na udowadnianiu sobie tego, że że jestem ważniejszy, mądrzejszy, lepszy niż inni, że posiadam, nie wiem, wyższe stanowisko i przez to mogę decydować, czy trzymam w szachu losy innych ludzi, tylko właśnie, że tam, gdzie jestem, jeżeli posiadam władzę, to spoczywa na mnie duża odpowiedzialność za tych ludzi, którymi mam kierować, wobec których mam tę władzę sprawować i że ona polega na służeniu, ta władza, jeżeli ma być prawdziwą władzą, bo nie jest sztuką, tak jak Jezus tu mówi, uciskać innych, tak, dawać im odczuć to, że jestem wyżej niż inni, ale właśnie być tam, gdzie ten człowiek jest i nie tyle trzymam jego losy w moim ręku, tak, losy jego życia w moim ręku, ale raczej chcę mu pokazać, że los jego życia i to, co będzie się w jego życiu działo, zależy od niego, a ja jestem po to, żeby go w tym wspierać i mu pomagać. I taką misją przyszedł ten, który może wszystko. Jezus Chrystus może wszystko zrobić w moim życiu i chce, ale niczego nie chce nam narzucić. Tak? Do wszystkiego nas zaprasza i pragnie, bym odkrył, że moje życie jest w moich rękach, a On będzie mnie w tym wspierał. On będzie pomagał mi jak najlepiej je, jak najlepiej rozwijać, jak najlepiej żyć. Jak to powiedział jeden ze świętych, chwałą Boga, czy największą radością Boga jest pełnią żyjący człowiek. Bóg się cieszy i jest wsparciem dla ciebie tam, gdzie jesteś. I na tym polega Jego władza, by ci służyć i pomagać jak najpełniej i jak najlepiej żyć. Idźmy w tę stronę, <laughs> moi drodzy, bądźmy też takimi władcami. Tak przyjmujmy nasze życie, by móc właśnie być wsparciem dla innych, by innym służyć w tych środowiskach, w tych rodzinach, miejscach, w których jesteśmy na co dzień, bez względu na to, jakie stanowisko mamy i co potrafimy, co możemy. Starajmy się być właśnie sługami, czyli tymi, którzy pomagają dobrze żyć innym.